Zapraszamy do wysłuchania podcastu Wspólnoty Anonimowych Jedzenioholików. Jesteśmy wspólnotą osób, które poprzez dzielenie się doświadczeniem, siłą i nadzieją zdrowieją z kompulsywnego objadania się. Więcej informacji o nas znajdziesz na stronie www.anonimowijedzenioholicy.org. To historia zdrowienia jednego z nas.
Mam na imię Maciek, jestem AJ, jestem też alkoholikiem. Pamiętam, że jakiś miesiąc temu, półtora miesiąca temu przyszedłem tu na meeting AA, bo dawno, dawno mnie tu nie było, nie? I mówię, a, to przyjadę. I wchodzę tu na 18, a tu same kobiety, nie? No i okazało się, że to jest meeting anonimowych jedzenioholików. No ale zostałem tutaj i jestem do dzisiaj, nie? Nie jest to długo, ale jakby to powiedzieć, bardzo długi czas ja wiedziałem, że nie tylko picie jest moim problemem, nie? Bo gdy już nie piłem, to pojawiały się inne rzeczy, które sprawiały, że cierpiałem, nie? I na to cierpienie, tym takim czymś, co przynosiło ulgę, było na przykład jedzenie. Ale może od początku. W moim domu nie było alkoholu, moja mama nie piła w ogóle, tylko tata przychodził, robił awantury, a ja się bałem. I ten strach już był we mnie cały czas, nie? W szkole, w przedszkolu, w szkole i w ogóle. Dotąd, dopóki nie napiłem się po raz pierwszy. Gdy się napiłem, wszystko to ustąpiło i poczułem siłę w sobie, poczułem się tak, jak chciałem się czuć na trzeźwo, nie? Ja wiedziałem, mogłem się zbliżyć do ludzi i pamiętam, gdy tylko odczułem to działanie tego alkoholu, to ja już na drugi raz to sam sobie kupiłem piwo, schowałem go i przed choinką w szkole już sam wypiłem, nie? Bo ja znalazłem już lekarstwo na tą moją odmienność. W szkole oczywiście zawsze z tyłu, zawsze gdzieś z boku. Czułem, że nie pasuję do tego świata, do tych ludzi i nie chciałem być, nie chciałem być w szkole wśród ludzi na lekcjach, nie? Patrzyłem w okno i byłem gdzieś tam zamyślony, nie? A myśli moje były skierowane na psy, nie? Bo tam sąsiadka miała psy, ja nie mogłem się doczekać, aż pójdę tam do nich i nie chciałem bardzo z ludźmi, nie? I tak mam do dzisiaj, że z tymi psami jakoś tak dobrze mi, ze zwierzętami ogólnie.
Nie będę wam opowiadał, jak piłem, bo to wszyscy ci, którzy pili oczywiście, to wiedzą, jak to jest. Pijemy bardzo podobnie, ale gdy trafiłem po raz pierwszy na meeting, to poczułem, że chcę tu być, nie poczułem się dobrze, poczułem się akceptację, jakieś takie rzeczy, że zacząłem przychodzić. No oczywiście wcześniej, bo troszeczkę się wcześniej cofnę, bo byłem jeszcze na wielu terapiach. Nie wiem, 8-10 sztuk. Zawsze myślałem, że coraz kolejna mi pomoże, ale tak naprawdę żadna terapia nie pokazała mi prawdziwej istoty tego, co mi dolega. Ci ludzie chcieli pomóc, nie? Robili wszystko, żeby moje życie się odmieniło, ale niestety no nie dali rady, nie? Bo moja głowa po prostu dzisiaj wiem, że żaden człowiek nie był w stanie mi pomóc, nie? Żadna istota, żadna ludzka siła, nie? Tak jest napisane w Wielkiej Księdze. I ja po prostu po tym wszystkim już trafiłem do AA i zacząłem chodzić na meetingi i nie piłem. I nie piłem 3 miesiące, 4 miesiące. I wiedziałem, że to jest moje miejsce. A potem pojechałem za granicę, bo chciałem się odkuć. Chciałem się zarobić pieniążków i tam, gdy nie piłem już chyba z pół roku, to tam zauważyłem, że bardzo smakuje mi jedzenie. Że jak coś się, znaczy nie zauważałem tego, co się dzieje wewnątrz mnie. Wiedziałem tylko, że kupowałem sobie ulubione produkty, słodycze na przykład i jechałem do spodu, nie? No, potem miałem takie wyrzuty sumienia i musiałem jakoś z tym sobie poradzić. Ale wiedziałem, że coś jest na rzeczy i to trwało bardzo długo. Oczywiście nie było to codziennie, ale dzisiaj wiem, że przez cały ten okres, gdy nie piłem, to nadal cierpiałem. Nadal odczuwałem tą pustkę wewnętrzną i nie wiedziałem. Oczywiście brałem tabletki na uspokojenie w międzyczasie, bo myślałem, że nie wytrzymam, że oszaleję. Oczywiście wszystko to pokazałem palcem, że to moja partnerka i ci inni ludzie, ten świat i w ogóle. A ja jestem Bogu ducha winny. I wiele razy byłem o krok od zapicia, ja nie chciałem, dlatego znalazłem sobie takie jakby zamienniki. Zacząłem chodzić później, bo potem jeszcze wróciłem do picia. Oczywiście, bo już nie dałem, nie mogłem tego udźwignąć wszystkiego. Gdy wróciłem do AA, To zacząłem uczęszczać znów i miałem ogromne pragnienie, żeby już nie pić nigdy więcej. I zacząłem chodzić regularnie, trwało to rok, 2, 5, a ja zacząłem, bo już bardzo pragnąłem tej trzeźwości, tej takiej fizycznej wolności od tej substancji, nie? Ale gdy już to, powiedzmy, osiągnąłem, to zapragnąłem tej wolności od lęku, nie? Od strachu, od wszystkich tych rzeczy, które działy się we mnie, od tej złości, od tej takiej, że krótko mówiąc jestem wariatem na trzeźwo, nie? I ciężko ze mną wytrzymać. Chociaż ja sam chcę dobrze, nie? Tylko chcę, żeby było to po mojemu. <clears throat> No i w końcu zapragnąłem czegoś innego. Przyjechałem tutaj do pracy i tutaj dopiero, bo tam u mnie nikt nie mówił o programie, tylko były meetingi i to był program, nie? Ta karta, która leciała wokoło, czytaliśmy kroki i to był program, nie? No i dobra. A ja wewnętrznie umierałem. Ja patrzyłem na tych ludzi, którzy siedzą na meetingu, jakiś weseli, tacy uśmiechnięty, ja pościskany w środku, pozamykany i jak wychodziłem, to tylko czekałem, żeby tydzień przeżyć, nie do następnego meetingu. A czytałem w naszej literaturze o radości, o wolności, o spokoju, o takich różnych rzeczach, a we mnie tego nie było, nie? Ja robiłem różne rzeczy, szukając tego i nic nie przynosiło mi tego, co jest napisane. Że to będę miał, nie? I poszedłem jeszcze na terapię DDA. Tam chodziłem rok i byłem pewny, że to jest tutaj to miejsce, w którym powinien być. I tutaj dostanę ten klucz. No niestety nie dostałem. Nie wiedziałem. No, miałem parę rzeczy nazwać, ale nie wiedziałem, co tak naprawdę mi dolega. No i usłyszałem o tym programie, że można sobie wybrać sponsora, że jest tu taki meeting w okolicy i ja poprosiłem tego człowieka, on mi przekazał ten program, poczułem się lepiej, spokojniej, ale znów mi czegoś brakowało. Jeździłem na warsztaty i tam człowiek na przykład mówił o medytacji. Zacząłem medytować. Jaki przyszedł spokój, nie? Ale tylko na krótki czas. Za chwilę znów czułem się jakiś niepokój, nie? I trwało to jeszcze jakiś czas, dopóki nie znalazłem człowieka, który przekazał mi ten program dokładnie tak, jak jest napisane w Wielkiej Księdze, nie? Czyli bez wszystkich takich dodatkowych rzeczy, które tam są podokładane, te, które ja robiłem i nie przynosiły one rezultatu. <clears throat> I ten pierwszy krok był takim krokiem odkrywającym, pokazującym tak naprawdę, na czym polega moja choroba i Na czym polega moja choroba i co dalej ja mam robić, nie? Że składa się ona z dwóch takich składowych, nie? Może jeszcze parę słów, nie będę tu wszystkiego omawiał, co robiliśmy, ale powiem o tej prawdziwej istocie, bo różne rzeczy, tak jak wspominałem, robiłem, żeby dowiedzieć się, co mi dolega, dlaczego ja się tak czuję, dlaczego nie potrafię żyć normalnie, tak jak inni ludzie, nie? A nie dostałem, nigdzie nie dostałem tej odpowiedzi. Dopiero program mi to wyjaśnił. I w tym piątym kroku jest napisane, że poznajemy prawdziwą istotę naszych błędów, nie? Że muszę podzielić się z Bogiem, Bogu, sobie, drugiemu człowiekowi. Istotę moich błędów. Czyli to nie są same moje błędy, to nie są tylko te brudy takie najgorsze, które zrobiłem i muszę to spisać, nie? Tylko muszę dotrzeć tam głębiej, do tego, co powodowało to wszystko, co się działo w moim życiu. Czyli do tego, że prawdziwą istotą są te moje wady charakteru. I to, że ja je wyhodowałem, że ja je umocniłem i żyłem sobie przez całe życie z nimi. A jak to się odbywało? Ano na przykład tak, że jak byłem w szkole i chodziłem na obiady, to nie miałem się za co napić z kolegami jednego wina, to podrabiałem tam takie kwitki, że zapłaciłem, mama mi dawała za obiady, a ja nie jadłem tych obiadów i kupowałem sobie wino, nie? Nie wiedziałem, że to jest złe, że nie powinienem tak robić, nie? Ale mój umysł mi podpowiedział, że mogę to zrobić, że nic się nie stanie. No i ja to robiłem, a pojawił się we mnie strach, nie? Że mama się o tym dowie, że inni ludzie może wiedzą o tym, nie? Że jej doniosą. I tutaj cały czas budowałem ten strach, i który podpowiadał, umysł mi podpowiadał wtedy, że ci ludzie są nieprzyjaźnie nastawieni, że oni być może wiedzą, jaki jestem oszust. Już nie będę wspominał o innych rzeczach, które robiłem, nie? Które nie były uczciwe. Ja wtedy budowałem ten mur oddzielający mnie od innych. I to powodowało, że we mnie było to napięcie, między innymi to, nie? Że to co we mnie... Wielka Księga mówi, że moim problemem jest egoizm, egocentryzm, nie? Że koncentracja na samym sobie. I ja wiem, że od dzieciństwa, od tych najmłodszych lat, ja już żyłem w głowie. Ja już wiedziałem, co drugi człowiek myśli o mnie. Nie? I wszystko <laughs> dalej. Jak teraz na to spojrzę, bo ja to doskonale pamiętam, nie? To naprawdę aż mnie czasami przeraża.
I ten piąty krok był takim wejściem w tą strefę duchową, takim ogromnym uwolnieniem. Gdy ja podzieliłem się z tym moim bagażem z całego życia, ze sponsorem, to jakby właśnie ten mur, który budowałem przez całe życie, gdzieś odpłynął, gdzieś zniknął. Ja poczułem spokój. Tak coś, że ja przynależę do tego świata i w ogóle zero strachu. Wszystko zostało mi odebrane, nie? Ja byłem w innym świecie. Ale oczywiście to nie trwało długo, bo zaraz głowa zaczęła pracować, nie? No i program mówi, że mam przechodzić energicznie do następnego kroku, nie? Że nie mam sobie zrobić przerwy i posiedzieć sobie, tylko nadal, nadal działać, nie? <clears throat> I podczas właśnie realizacji tego programu ja zobaczyłem, że te rzeczy, które opisywane są w obietnicach, one się sprawdzają, one się spełniają u mnie. No. Tak jakby w tle, nie? Ale się dzieje, ja je zauważam. Że na przykład jestem na podwórku, zostaję sam w domu, nie? Jestem na podwórku i mówię, wejdę do domu, coś tam po coś, nie? No i weszłem, tam popatrzyłem i wyszedłem na dwór. Ale ja nie poszłem tam się najeść, nie do lodówki, że zostałem sam. Nie? Przecież jak zostałem sam, to ja wiedziałem, co mam robić. No i zauważyłem wtedy, że zostało mi coś odebrane. Czyli to, że jak jestem w sklepie, może to na przykładzie alkoholu powiem, że wcześniej butelka po piwie na przykład albo puszka leżąca na trawniku, gdy przychodziłem, ona powodowała to, że ja się bałem, że się napiję, nie? Odwracałem głowę. Bo taka była moja świadomość, nie? Tak myślałem, że jest. A po tej zmianie już, gdy jestem w sklepie, to ja spojrzę na alkohol, patrzę, ale nie zatapiam się już, nie marzę o nim i nie muszę uciekać przed nim, nie? Gdy jestem na weselu, u mnie alkohol jest w domu, ale dzisiaj wiem, że to nie on jest moim problemem, nie? I nigdy nie był tak naprawdę, tylko ja sam. Może troszkę mniej, mało w ogóle mówię o jedzeniu, nie? Bo jakby zrobiłem program AA, te 12 kroków i moja uwaga była skoncentrowana właśnie na tej substancji, nie? Dzisiaj wiem, że choroba jest jedna, nie? Jedna, tylko wiele ma symptomów, nie? I ja dotknąłem tego, to już mnie to pochłaniało. Pewnych rzeczy nie dotknąłem, no i jestem na dzisiaj wolny, nie? Ale wiem, że muszę codziennie stosować te trzy dzisiaj ostatnie kroki, czyli robić ten rachunek sumienia, nie? Nie pozostawać jakby bierny, cały czas obserwacja siebie, nie?
Żebym nie usnął. I krok 10 jest takim potężnym narzędziem. On mówi, że mam zwracać na 4 rzeczy uwagę. Na egoizm, nieuczciwość, urazę i strach. I z tych chorób, <laughs> z tych rzeczy składa się moja choroba, tak? Tak. Ogólnie rzecz ujmując, nie? Uczciwość jest takim bardzo ważną rzeczą, bo ja wiem, że dzisiaj jako alkoholik muszę być uczciwy, nie? Żebym czuł się dobrze. Bo jeżeli nie będę nieuczciwy, to mam doświadczenie z całego życia, co się dzieje. Że znów buduję tą granicę między mną a innymi ludźmi. A jeżeli jestem uczciwy, to czuję się dobrze sam ze sobą. Nie muszę tego robić. No i wyzbywać się cały czas egoizmu, uważać na to, nie? Bo to mnie zabijało. No i to, że dzisiaj nie wprowadzam żadnej chemii do siebie, po żadnej substancji, że tak powiem, jest po to, nie po to, żeby mi się wygodnie żyło. Żebym ja położył się i liczył, ile mam na kupce poodkładane, tylko żebym był pomocny drugiemu człowiekowi, nie? Tam, gdzie jestem. Ale najważniejszym miejscem dla mnie jest dzisiaj mój dom. Wcześniej była, nie, meetingi. Tam bym najlepiej zamieszkał. I tak by to nie zmieniło nic w moim wnętrzu. Nie dokonałoby się nic, ja dzisiaj wiem, nie? Bo to nie to, nie? Nie te narzędzia. Ja myślałem, że sobie posiedzę przez godzinę i się stanie. Siedziałem tak 5 lat. Nie stało się i by się nie stało do dzisiaj, nie? Ja wiem, że musiałem zakazać rękawy i wziąć się do roboty. I dzisiaj takim miejscem, jak wspomniałem, jest mój dom i ja muszę dbać o to, żeby tam było dobrze. Bo jeżeli tam nie będzie dobrze, to ja nic tu nie przyjdę i niczym się nie podzielę. Bo będę miał rozpiździel, że tak powiem, z przeproszeniem, tam. A tam jest taka baza numer 1 i to tam pokazuje się moja prawdziwa twarz, gdzie nie muszę udawać już, nie? Nie muszę robić kogoś, kim nie jestem z siebie. A tutaj na meeting czy do AA przychodzę, żeby podzielić się tym moim doświadczeniem i no i tyle. I tu czuję się dobrze. Tu czuję się dobrze. Pamiętam jeszcze wcześniej chyba pierwszy raz to trafiłem na ten meeting w Licheniu. No, to było kupę lat temu. I część mi pasowało, część nie.
Ale widocznie musiałem dojrzeć do pewnych rzeczy. Bardzo długo to trwało, bo moja ta głowa jest bardzo oporna, nie? I nie chciała przyjmować tej prawdy o sobie samym. Dzisiaj wiem, że poznanie prawdy o sobie samym było kluczowe, nie? Ja musiałem się tego dowiedzieć. Co tam w środku u mnie nie gra, ten mechanizm popsuty. I musiałem zacząć go naprawiać. Oczywiście siłą sprawczą jest Bóg, nie? Ale ja musiałem się dowiedzieć, co ja mam zrobić ze swojej strony, nie? Tej ludzkiej strony. Że muszę całą pracę wykonać sam, tą na programie. Dziś, gdy przekazuję program, to innym ludziom, to tak jakby zawsze mówię na początku, że ja nie mam nic wspólnego z tym, czy ty będziesz zdrowiał, czy nie, nie. To jest tylko twoja praca między tobą a Bogiem. I to jest twój wkład. A ja ci jedynie mogę zwracać uwagę takim drogowskazem. Jestem tu, uważaj, to, a tę decyzję podejmujesz ty, nie? Bo to twoje zdrowienie. I wiem, że dzisiaj bez tego nie zrobiłbym nic. Bo gdyby wystarczyło sobie poczytać, to bym sobie poczytał i bym był zdrowy. No. A za każdym krokiem, za każdym czynnością na programie umysł mnie chciał odwieść i żebym nie tak zrobił, jak jest napisane. Także ja dzisiaj wiem, że bez tego nie mam najmniejszych szans. Musiałem dostać taką klarowną, usłyszeć odpowiedź od drugiego człowieka. No, czasem idioto, nie rób tego. Nie rób tego, zamknij mordę. Nie? No. I to dopiero przynosiło efekt. To może tyle. Dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Bardzo dziękuję. Proszę teraz o zadanie.